Pierdol twoje ulubione drużyny piłkarskie. W dupie miej kadrę narodową. Przecież ta marna grupa kopaczy nie ma nic wspólnego z prawdziwym patriotyzmem. Oni mają wyjebane na ciebie, jak i na słaby wynik ostatniego meczu, po którym ty nadal chodzisz smutny. Jedyne, o co oni dbają, to zakupione przez ciebie bilety na kolejny mecz. Pamiątki w dniu meczu, na które kupno namówił ciebie synek. Broń cię Boże, abyś zapomniał o zakupie nowej koszulki co sezon, bo bez tego badziewia nie będziesz prawdziwym kibicem. Nie zrozum mnie źle. Oglądaj sport. Na stadionach, w telewizji, gdziekolwiek chcesz, na cokolwiek ciebie stać. Ale do chuja nie angażuj się emocjonalnie, ponieważ na koniec dnia, czy mecz wygrany, czy nie, kopacze dostaną horrendalne wynagrodzenie, a ty na odwrót. Stracisz w chuj, często ostatnich pieniędzy. Nie wspominając o delikatnie mówiąc nie najlepszym humorze na następne kilka dni. Więc jebać to. Traktuj piłkę, jakikolwiek sport, szczególnie ten na zawodowym poziomie, tylko i wyłącznie jako formę rozrywki. Jeśli to opanujesz, to w końcu zobaczysz sprawy naprawdę ważne, liczące się w twoim życiu.